Elo, elo trzy dwa jeden zero. Na liczne zapytania kilku widzów moich pytało, czy dobry, jaki tam zegarek sobie wybrać, na przykład z tej gazetki Entera. To jest reklama Festina. Ciekawostka, że na tej reklamie jest zegarek, którego nie ma w ofercie. Ale to szczegół, na serio. Ale jakby ktoś miał kiedyś ten, ten katalog, to zobaczcie. To jest ten katalog lato dwa tysiące dwudziestego. Zobaczycie, nie? Ale może, może ja się mylę, ale w każdym razie nie widziałem tej, tej, tej wersji zegarka tutaj w tej ofercie akurat. Ja wybrałem tutaj ten zegareczek. On kosztuje cztery cztery dziewięć, czterysta czterdzieści dziewięć zetów. Dostajecie taki pakiet i rozpakowujemy go oczywiście. Tutaj pakiecik sobie leży. Zaczynamy. Zaraz go jeszcze gdzieś tu otworzę. Czego ostatnio nie było, to kilku rzeczy, ale to szczegół. Zobaczycie po prostu, czy, czy jest różnica pomiędzy zdjęciem a tym. Pierwsze rozpakowanie robimy tego zegarka. Ja już kiedyś pokazywałem zegarek Aviator, czy Aviatar. To jest, jak to mówią w Entererze, że niby tylko, tylko do dostępny na terenie samolotu. Tu, tutaj co mamy? Pudełko i książeczka. Gwarancja do tego zegarka to jest podobno bilet podróży, czyli, czyli dokument podróży, bilet. Tak to, tak to wygląda. Pudełko takie. To pudełko jest takie dziwne. Pamiętam jeszcze, miałem, jak miałem festiny z innych modeli, to były to festyny pakowane w takie, nawet były w drewnianych pudłach, jakichś plastikowanych. No ale to nie jest złe. Wyciągamy. Jest jak zawsze, jak zawsze brelo, ten, taki, taka meteczka. No i mamy tutaj słynny sikor. Pozdrowienia serdeczności. Pozdrawiam Martina Lisiewskiego. No i tak to widzimy. Paseczek jest skóra, prawdopodobnie oryginał. Tutaj zabezpieczenia szybka. Pokażę może, bo trzeba to ściągnąć. Tak, tak wygląda zegarek. Postaram się zbliżyć. Akurat ten zegarek jest w miarę ustawiony, bo niektóre zegarki mają zabezpieczenie. Zwrócajcie na to uwagę. I tutaj mają taki plastik włożony często. Ten akurat tego nie miał. Mam taką zatyczkę plastikową, takie widełki, że ten normalnie sobie hula.
Tutaj to jest oczywiście chronograf, zabezpieczenie, certyfikat. Tak to, tak to wygląda. Ja go później przetestuję. Przetestujemy go może w sumie za chwilę w basenie i zobaczymy, jak on się sprawuje. Oczywiście ściągamy to, ściągamy to. Porównanie jeszcze zrobimy teraz właśnie do, do tego, jak zdjęcie, czy zdjęcie ma remastering. To zaraz zobaczymy. Ja sobie zdaję sprawę, że... Ale widzicie, no który wygląda lepiej, trudno, trudno opowiedzieć, czy w oryginale, czy nie. Tutaj wiem, że refleksy światła też są. Ale mam nadzieję, mam nadzieję, że się po, podoba. Pozdrawiam serdecznie. Poczekajcie chwilę, pokażę, jak on w wodzie mniej więcej pracuje. Jak to, jak, jakie refleksy świetlne, jak to mniej więcej wygląda. Założymy sobie. Później tam w niektórych moich filmach będzie, będę już z tym zegarkiem. Z zegarkami to jest tak, że zazwyczaj komuś w obsłudze go zostawiam, później w hotelu, dlatego że jestem przyzwyczajony do, do różnych czasomierzy, nie lubię jednego. Także, także tak to mniej więcej by wyglądało. Pozdrowienia serdeczności. Zaraz przechodzimy na basen, tam pokażę, jak to się sprawuje.